Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening związany z pięknym, płynnym i kształtnym pisaniem. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania jest litera Y. Litera Y, którą za chwileczkę będziemy zapisywać pojedynczo, zwracając uwagę na prawidłowy kierunek zapisu, a także będziemy tę literę zapisywać w połączeniu z innymi literami, tak by powstawały nam sylaby, a nawet literę Y zaprosimy do wyrazów i do zdań. Jeżeli jesteście gotowi, to uwaga, zaczynamy! Oto mała i wielka litera Y. Zarówno mała, jak i wielka litera Y są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisywać małą i wielką literę Y w liniaturze. Mała litera Y i wielka litera Y. Zapraszam Was teraz do ćwiczenia polegającego na pisaniu po śladzie. Przede mną małe i wielkie litery Y, a także wyrazy. Zapraszam Was do treningu. Możecie wykonywać ćwiczenie równo ze mną, zapisując litery i wyrazy w powietrzu, albo na pulpicie ławki, albo też po prostu na kartach ćwiczeń, kartach pracy, albo w zeszytach. Zaczynam od małej litery Y. Ukośna, malutka kreseczka, która dojeżdża do linii. Następnie, nie odrywając ręki, rysuję małą laseczkę. Nie odrywając ręki unoszę do góry, zjeżdżam w dół, bo litera Y zjeżdża w dół i wykonuję taką jakby pętelkę. W miejscu przecięcia linii również przecinam i leciutko ukosem prowadzę dłoń w ten sposób, że litera Y W taki sposób się prezentuje. I ponownie delikatna ukośna kreseczka, laseczka, nie odrywając ręki unoszę do góry, dojeżdżam do linii, zjeżdżam na dół, przecinam linię. Tutaj wykonuję pętelkę, która ukosem przecina mi się w ten sposób, że w miejscu tutaj linii ona przecina ją i delikatnie unosi się ku górze. Wielka litera Y wygląda w ten sposób. Zauważcie, zaczynam od góry, zjeżdżam na dół, nie odrywam ręki, od razu unoszę do góry i tutaj prowadzę bez odrywania ręki w dół i znowu taki sam zawijasek i przecięcie w tym samym miejscu. I tak to wygląda. I raz jeszcze. Z góry na dół, na dole zawijam laseczkę, unoszę do góry, nie odrywam ręki, kieruję w dół, wykonuję pętelkę, takiego zawijaska, w miejscu linii przecinam, kieruję leciutko ukosem kreseczkę i wielka litera Y poza mną. I przede mną wyrazy. Zaczynam od wyrazu mały. Mała litera M, a więc jedna, druga i trzecia laseczka bez odrywania ręki. Odrywam rękę do litery A, nie odrywam ręki do litery U, prowadzę do góry dłoń, opuszczam na dół i słuchajcie, nie odrywam ręki, żeby narysować, napisać kreseczkę u góry, tylko od razu, od razu zapiszę literę Y, a tę kreseczkę dopiszę na samym końcu. Na razie jest zapis na maly, ale robię z tego U i jest mały. No to teraz motylek, mała litera M. Odrywam rękę do litery O, bo pamiętam o prawidłowym kierunku zapisu tej litery. Nie odrywam ręki do litery T, prowadzę do góry, następnie na dół i słuchajcie, nie odrywam ręki do tej kreseczki poprzecznej, tylko od razu prowadzę rękę do zapisu litery Y, Y zjeżdża mi na dół, jak pamiętacie, pętelka. Przecinam i słuchajcie, ciąg dalszy, czyli nie odrywam ręki, tylko od razu zapisuję literę L, ale pamiętam cały czas o tym T, prawda? L, mało tego, E, nie odrywam w ogóle ręki. Popatrzcie, jaki długalaśny zapis wyrazu i jak długo mogę nie oderwać ręki. Teraz muszę oderwać, żeby dokończyć literę K. No i oczywiście wracam do mojej litery T, która jest nieskończona. Dopiero teraz stawiam poprzeczną kreseczkę i mam zapis motylek. No to teraz biały kot Matyldy. Wyraz biały. B. U. Brzuszek. Nie zamykam brzuszka. Robię taki delikatny łuk jako łącznik. Literka I. Odrywam rękę, stawiam kropeczkę. Litera A. Nie odrywam ręki, od razu kieruję do góry, do zapisu litery U. I nie odrywam ręki do kreseczki poprzecznej, tylko najpierw zapisuję literę Y. No i żeby nie było, że to jest biały, to wykonuję w tym momencie kreseczkę poprzeczną u góry i mam zapis wyrazu biały. Biały kot, a więc od góry ku dołowi prowadzę kreseczkę i zapisuję literę K. Odrywam rękę do litery O i nie odrywam ręki, tylko od razu łączę z literą T. Mam zapis kot. No i teraz, czyj ten biały kot? Matyldy. Wielka litera M, bo jak sobie z pewnością przypominacie, imiona zapisujemy wielką literą. M. Prawie skończone. Coś zaraz Wam powiem o tym M, bo mi się nie podoba, no ale już... Dobra. M. Tym razem litera A. Do litery A musiałam oderwać rękę. Nie odrywam ręki do zapisu litery T. Tak, nawet nie kończę tej litery T, chodzi mi o tą kreseczkę poprzeczną, tylko od razu, od razu zapisuję literę Y i cały czas nie odrywając ręki prowadzę moje narzędzie pisarskie do zapisu litery L. Teraz, kochani, odrywam rękę, żeby dokończyć pisanie litery T, która była wcześniej napisana. No i oczywiście D, Y, sylaba D, D, Litera D. Nie odrywam ręki i od razu litera Y. Staram się jechać deli- delikatnie, ale też i równo po kropeczkach, ale jak widzicie, nie jest to taka łatwa sztuka, łatwa umiejętność, gdyż tutaj przy literze M, jak widzicie, nie dojechało mi się, ale Wasze litery na pewno będą piękniejsze. Teraz zapraszam Was do zeszytów.
Moi drodzy, myślę, że dzisiejszy trening można uznać za, za skończony. Mam nadzieję, że przebiegł Wam on pomyślnie, a litera Y okazała się literą łatwą w zapisie. Mam również nadzieję, że odcinek podobał się. Jeżeli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!